Siemano, witam Was w ostatnim odcinku z pierwszego sezonu z kariery F C Köln. Jak mówiłem, zagramy sobie finał Pucharu Niemiec, ale przed tym jeszcze tutaj kilku zawodników kontraktuję, więc ich Wam pokażę. Johnny McGallon, co prawda ma już trzydzieści jeden lat, ale myślę, że się może bardzo przydać, może grać na każdej pozycji w obronie, więc może być użytecznym graczem. Tutaj Martin Kompala, bardziej tak przyszłościowo. Tutaj siła cztery jak na bramkarza to strasznie słabo, sprawność tak samo, równowaga. Ale zobaczymy, jak się będzie rozwijał. Nie będzie zarabiał zbyt dużo, więc cóż, nie zaszkodzi spróbować. Denis Tomala to jest napastnik. Też przyjdzie za darmo, nie będzie zbyt, zbyt dużo zarabiał i zobaczymy, jak, jak jego rozwój pójdzie w górę. I odejdzie od nas Christopher Schorch, który przejdzie do Cottbus na zasadzie wolnego transferu. I jedziemy. Finał Pucharu Niemiec z Borussią Mönchengladbach. Oczywiście z defensywnym pomocnikiem musimy zagrać. I dalej nie będziemy nic zmieniać, tak myślę. Na bramce Horn, dalej Ritter, Kara, Maroch, Eichner, Matuszczyk, Roni, Jajalok, Cichy, Clemens oraz na szpicy Mayrhofer. Borussia Mönchengladbach w składzie Ter Stegen, Jantschke, Stranz, Lieder, Wendt, Rupp, Cigerci, Nordtveit, Arango, Hanke oraz Luuk de Jong. Bez wątpienia będzie to ciężki mecz. Jak nie stracimy pierwsi, pierwszej bramki, to myślę, że uda nam się tutaj ugrać korzystny wynik. Zobaczymy. Zaczynamy ten bój o Puchar Niemiec. Pierwsza akcja Roni. Roni przy piłce, Jajalo, ale traci. Z szansą Gladbach, ale tutaj Cichy przejmuje jeszcze. I koniec tej akcji. Piąta minuta. Roni, Ritter, Clemens, Roni, Jajalo, Mayrhofer. Clemens wrzuca, ale zablokowany. Jeszcze będzie miał szansę na poprawkę. Clemens, ale Stranz wybija znowu. Matuszczyk, Jajalo, Mayrhofer ponad bramką. Piłka poszła w trybuny. Na razie nie wygląda to, że dominujemy. Roni tutaj próbował, ale broni Ter Stegen. Jeszcze rzut rożny Roni, ale złe dośrodkowanie. siedemnasta minuta. Pierwsza akcja Borussii Mönchengladbach, a jednak tutaj Matuszczyk wyłuskał piłkę. Clemens, Jajalo, Ritter, Clemens, Roni, Roni, ale obok bramki. Kurczę, sporo, sporo strzelamy, ale te strzały są niecelne.
Trzeba popracować tutaj nad wykończeniem akcji. Maierhofer, złe podanie. Ale Jaelo znowu przejmuje. Naprawdę dominujemy tą Borussię. Jak zaraz nie strzelimy bramki, to będzie źle. Maierhofer tutaj faulował rywala. dwudziesta trzecia minuta. Jaelo traci piłkę i Rupp. Rupp. Hanke. Hanke wrzuca, ale Ritter wbija. Jeszcze przy piłce Borussia. Rupp. De Jong. Nie wiem, czy nie był na spalonym, ale tutaj Horn broni pięknie. Uderzenie Holendra. dwudziesta piąta minuta. Wendt obok bramki. I po naszej dominacji przyszła akcja Borussii, więc nie jest za dobrze. dwudziesta szósta minuta. Roni. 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 Ale uderzył w lidera. Roni z rzutu wolnego obok bramki. Kurczę, ale widzicie, Roni to znakomity transfer. To jest jego pierwszy sezon, a już tak dobrze wygląda na boisku. Jak się zgra z resztą drużyny, to będzie jeszcze lepiej. Liczę, że w Bundeslidze pokaże wszystko, na co go stać. Że ten sezon to jeszcze była taka rozgrzewka, powiedzmy. Maierhofer pięknie. jeden do zera z Borussią Mönchengladbach w finale Pucharu Niemiec. Wreszcie udokumentowaliśmy bramką naszą przewagę. Tylko żeby teraz to utrzymać. czterdziesta minuta. czterdziesta trzecia. Dalej jeden do zera. I prowadzimy do przerwy. jeden do zera po bramce niezawodnego Maierhofera, z którym jednak nie przedłużę kontraktu. Oj. No tak jak mówię, nie przedłużę kontraktu, bo już jest stary. Myślę, że sprowadzę lepszego napastnika w zamian za niego. Za awans pewnie dostaniemy tam jakąś kasę na transfery. To na pewno poszukam jakiegoś godnego następcy. Ogólnie też interesuję się jednym z Polaków, mianowicie Michałem Żyro. O ile Legia nie będzie chciała, chciała jakiejś wygórowanej sumy za niego, to go sprowadzę. Będzie ide- idealny zmiennik tutaj Czechiego. Houri kompletnie nie wypał, więc zmiennik nam jest potrzebny. I proszę bardzo, czerwona kartka dla Tigerciego. No teraz jak tego nie wygramy, to po prostu nie wiem, co zrobię z tą drużyną. Jaelo, Maierhofer, Roni. Roni w swoim stylu prowadzi piłkę. Ritter, Clemens, będzie wrzutka. A jednak wycofanie do Matuszczyka. Roni, Roni! A tutaj chyba mu Jaelo wpadł niego. I nie wyszedł ten strzał kompletnie Chorwatowi. pięćdziesiąta siódma minuta. Jajalo, Roni. Roni, ale broni Ter Stegen.
Roni przy piłce, pięćdziesiąta ósma minuta, Cichy, Maierhofer, Jelo, ale zablokowany. Teraz szansę ma Borussia na wyjście z atakiem. A jednak nie ma szansy. sześćdziesiąta pierwsza minuta, dalej prowadzimy, a Borussia kompletnie nie, nie, niewidoczna w ataku, że tak powiem. Janczkę wrzutka, ale wbijają nasi obrońcy. Tutaj Hankę też wyłuskali piłkę. Znakomicie się obrona spisuje dzisiaj. Clemens. Clemens, ale traci piłkę. Ale tutaj Nordtveit też się nie popisał. I Roni. Maierhofer, Roni. Roni wpada w pole karne. Clemens, wrzutka. I tutaj Ter Stegen wybija piłkę. De Jong. Hanke. I koniec tej sytuacji. siedemdziesiąta minuta. Dalej prowadzimy. I dominujemy w dalszym ciągu. Cichy, Jelo, Roni, Maierhofer, Jajalo. Aj. To była dobra okazja. W sumie zmian chyba nie potrzebujemy. Kondycja wygląda dobrze, a zespół jeszcze lepiej. Horn wyłapuje piłkę. Lecimy z kolejną akcją. Ritter, Roni. Oddaje Ritterowi. Matuszczyk. Spokojnie rozgrywamy. Roni. Roni prowadzi piłkę. Cichy. Uderzenie, ale poprzeczka. Tylko poprzeczka. Ale myślę, że tutaj jakby piłka leciała niżej, to też Stegen by nie miał problemu z wybronieniem tego strzału. Poleciał prosto w niego, w środek bramki. I znowu Horn wyłapuje dośrodkowanie. W sumie nawet dobrze, że posadziłem Kesslera na ławce. Horn spisuje się bardzo znakomicie, a nie bardzo dobrze. Więc tym bardziej. Do tego jest młody i pewnie będzie się rozwijał jakoś dobrze. No nie liczę, że będzie jakimś czołowym bramkarzem na świecie, ale takim średniakiem Bundesligi, akurat taki, takiego, jakiego potrzebujemy, akurat wystarczy. No, tutaj mamy już osiemdziesiątą minutę. osiemdziesiąta piąta. osiemdziesiąta szósta. Clemens. A to Ritter, sorry. Ritter. Jaelo. Aj, ależ Chorwat miał dzisiaj okazji, żadnej nie wykorzystał. Oby się to teraz nie zemściło. Doliczony czas gry. dziewięćdziesiąta minuta. Ritter. Roni. Roni. Oj, to jest zawodnik meczu dzisiaj dla mnie. Zobaczymy, jak, wy, jak wybierze tutaj nasz Football Manager. Jeszcze tutaj Roni próbował strzelać, ale zdecydowanie obok bramki poszła piłka. Roni. Clemens. Roni. Roni, pięknie. Roni! A i Ter Stegen broni. Już tutaj dobrą okazję miał Brazylijczyk. Jeszcze Clemens rzut rożnego. Maroch! Tak jest! dwa do zera. Już nikt nam nie odbierze tego Pucharu Niemiec. Ależ sensacja. F C Köln, drugoligowiec, wygrywa Puchar Niemiec.
Sensacja, naprawdę. Chyba nikt na, na nas nie stawiał przed startem tych rozgrywek. dwadzieścia sześć strzałów na cztery Borussii Mönchengladbach. Naprawdę wygląda to wyśmienicie i mamy Puchar Niemiec. Czyli chyba nawet zagramy w Lidze Europejskiej, o ile się nie mylę. Albo Lidze Mistrzów? Zobaczmy, co nam tutaj daje Puchar Niemiec. Tak jest. Zagramy w lidze, w fazie grupowej Ligi Europejskiej. Więc w przyszłym sezonie będziemy mieć też europejskie puchary. Na pewno będziemy potrzebowali solidnych wzmocnień, bo ciężko to widzę, jak się nie wzmocnimy. Dobra, ja zrobię sobie krótkie cięcie i zrobimy sobie jakieś podsumowanie sezonu. Okej, już jestem po tej krótkiej przerwie. Przeglądnijmy sobie, co tutaj się działo w innych ligach. N Power Championship, Blackburn, Burnley oraz Nottingham Forest, proszę bardzo. Czyli zespół Radka Majewskiego. Pytanie, czy cokolwiek grał w tym sezonie. Zaraz zobaczymy. Oj, raczej nie, skoro w rezerwach siedzi. No, nic nie grał. No może byśmy go sprowadzili, bo w sumie statystyki ma dobre. Zobaczymy, czy nie znajdę nikogo lepszego. Jedziemy dalej. Premier League. Manchester City, tak jak się każdy tego spodziewał. Tuż za nimi Tottenham, Chelsea, Arsenal, proszę bardzo. Wigan piąte miejsce. To mała sensacja. Liverpool dopiero szósty, Manchester United siódmy. Spada West Ham, Aston Villa oraz Sunderland. Jeszcze zobaczmy sobie, kto wygrał Puchar Anglii. Chelsea trzy do zera z Manchesterem City w finale. Ale już tutaj zdominowali The Citizens. Adrian. Bardzo dobry gracz. Jeden z lepszych napastników w F M-ie. Chorwacja, tutaj pewnie Dynamo Zagrzeb. O proszę, Dynamo Zagrzeb dopiero szóste miejsce. Jest tutaj ogromna sensacja. R N K Split mistrzem. Francja. Paris Saint-Germain oczywiście, dwanaście punktów przewagi nad drugim Saint-Étienne. Dopiero piąty Lyon, jedenasta Marsylia. Z ligi spada Reims z Grzegorzem Krychowiakiem w składzie, Troyes oraz Ajaccio. Hiszpania. Real Madryt obronił tytuł sprzed roku. I w sumie dobrze.
Jakoś bardziej, bardziej lubuję się w Realu niż w Barcelonie. Tej Barcelonie. Kiedyś tam jak grał Eto'o, Ronaldinho, Larsson, to jeszcze był zespół. Teraz to aktorzyny. Oczywiście bez urazy dla kibiców Barcelony. Takie jest po prostu moje zdanie. Nie przepadam za tym zespołem, co jest tutaj teraz. Dobra, skończymy już temat tej Barcelony. Drugie miejsce właśnie Barcelona, trzecia Walencja, czwarta Sevilla, piąta Malaga. Dopiero siódma Atletico Madryt. Tutaj dość daleko są. Spadek Osasuna, Deportivo oraz Rayo Vallecano. W Pucharze Hiszpanii Real Madryt dwa zero z Osasuną. Proszę bardzo, Barcelona nie było w finale. Nawet w półfinale. To gdzież oni tu odpadli? Z Majorką pięć do czterech w dwumeczu. Przegrali w piątej rundzie, czyli chyba jednej ósmej. Dobra, Holandia. A Z Alkmaar mistrzem. Dziesiąte miejsce Ajaxu. Jak słabo wypadł Ajax w tym sezonie. Masakra. Willem tu tylko spada. Tutaj najwidoczniej reszta drużyn wygrała baraże. Tak, dokładnie. A D O Den Haag pokonało S C Cambuur, a Roda z M V V wygrała. Niemcy. Bayern Monachium mistrzem Niemiec. Tutaj raczej każdy się tego spodziewał. Borussia Dortmund drugie miejsce. Trzecie Borussia Mönchengladbach, czwarte Schalke. Spada Düsseldorf oraz Augsburg. Tutaj Nürn-, Nürnberg wygrało dwa jeden z A U E w barażu. Zobaczmy sobie w sumie tutaj statystyki, co tutaj się działo. Średnia minut na bramkę, Artur Sobiech najlepszy. pięć bramek. Ale tak, w bramkach Luuk de Jong dwadzieścia cztery. Dziwne, że nie ma tutaj Lewandowskiego. Średnia ocena czterech zawodników Bayernu, jeden, jeden Borussii, Mats Hummels. W asystach Toni Kroos, drugi Marco Huger, Nuri Sahin trzeci. Niemcy, druga liga, to oczywiście tutaj już wszystko wiemy, jak to wyglądało, ale możemy sobie jeszcze też tutaj statystyki zobaczyć. Bramki Marius Ebers dwadzieścia pięć. No, na zakończenie kariery zdobył sobie koronę Króla Strzelców. Benjamin Auer. Drugie miejsce dwadzieścia cztery bramki. Trzeci Terodde. No, całkiem niezły. Idrissu czwarty. W asystach, no i Clemens spadł na drugie miejsce. Bartels również, również z, Fan, z Sankt Pauli. Terodde.
Oj, dwadzieścia jeden asyst, dwadzieścia jeden bramek, dwanaście asyst. Świetny sezon tego gracza. W średniej ocenie trzecie miejsce Gromel, czyli nasz zawodnik Terodde oczywiście na pierwszym, Ebers drugi. Lećmy dalej, Polska. Co tutaj się działo? Mistrzem Legia Warszawa. Chociaż nie, tutaj jest jeszcze jedna kolejka do rozegrania. Ale póki co prowadzi Legia, punkt przewagi nad Lechem, więc między nimi rozegra się walka. Trzecia Korona, tutaj spora sensacja myślę. Jagiellonia, Lechia, Wisła dość wysoko. Jak na F M-owe standardy. Zagłębie Lubin dopiero trzynaste. Pewny spadek już Pogoń oraz Bełchatów. Jeszcze sobie tutaj zobaczymy, kto awansował. Cracovia oraz Dolcan Ząbki. No więc taki zestaw dość optymalny. Aj, nie to. Portugalia. Tutaj pewnie Porto, a jednak Benfica Lizbona. Porto trzecie miejsce ze stratą piętnastu punktów. Kto ich tutaj prowadzi, że tak słabo? Vitor Pereira. Strasznie słabo im poszło. Z taką paką to przecież myślę, że każdy by zdobył mistrzostwo, grając F C Porto. Ukraina tutaj sobie pewnie zobaczymy, ale Szachtar, dokładnie. Szachtar, Dynamo Kijów, Metalist. Jeszcze zostały nam Włochy, Serie A. A S Roma, proszę bardzo. Roma bez kasy, ale jednak tutaj grają. I to jak grają. Juventus drugi, trzeci Genoa. Parma czwarty, proszę bardzo. Piąty Napoli, Milan dopiero siódmy, Inter dziewiąty. Udinese prawie na spadku. Mm, to widzę ciekawie. Borriello królem strzelców z Genoi. Jeszcze sobie... Mm, gdzie to będzie teraz? Europa. Tak, dokładnie. Puchar Mistrzów. Barcelona trzy zero z Juventusem. Ależ rozgromili w finale. Dwie bramki Messiego i na Fabregasa. Bo tutaj widać, że był bardzo wyrównany mecz. Stefan Lichtensteiner bardzo słabo zagrał. Pewnie to przez niego przegrali. Głównie przez niego. Jeszcze Ligę Europejską sobie tutaj zajrzymy. Atletico Madryt jeden zero z Tottenhamem. Po bramce Turana. Turan też bardzo dobry gracz. Chociaż z tego co pamiętam w dwunastce był sporo lepszy. Ale tutaj też nie jest zły. Co jeszcze sobie tutaj możemy zobaczyć? Hmm. Super Puchar Europy, ale to na początku gry było. Atletico Madryt trzy jeden wygrał z Chelsea. No i nie wiem, w sumie chyba kończymy ten odcinek. Zobaczymy się na pierwszym meczu ligowym w pierwszej Bundeslidze. No, także dzięki za ten bardzo udany sezon, który mieliście przyjemność oglądać na YouTubie. Zapraszam do komentowania. Dzięki jeszcze raz i siemano, do zobaczenia w drugim sezonie.